Harry Potter. Wielki to dla mnie zaszczyt.
Coś za jeden.
Ferdynand.
Domowy skrzat.
Ferdynand.
Nie chcę być niegrzeczny. Chyba to jednak nie najlepsza chwila na wizytę domowego skrzata.
Nie bój żaby, nie bój żaby, cycu.
Tylko że...
Ferdynand.
Przyszedł ci powiedzieć. Nieco to jest skomplikowane.
Ferdynand.
Nie wie, od czego za...
Pójdziesz stąd czy nie ma, pierdolny się kielu, kurwa!
Cicho, nie płacz. Ja nie chciałem cię urazić, serio.
Urazić?
Czy tobie czasem sufit na łeb się nie spadł?
A co byś powiedział, jakby się okazało, że ja mam to w dupie?
Nareszcie jakiś facet z jajami. Bo już od tych bladych chujów to mi się żygać chce.
O, o, powiedziałem coś strasznego. O, zgredek.
To dobrze. To już Zgredek, błagam, przestań.
O, spokojnie, to tylko kot.
Zły zgredek.
I kto jest zebeściak?
Kto jest zebeściak, pyta.
Masz rodzinę?
Ja wszystko powiem, tylko niech mi pan nie robi krzywdy.
Mam rodzinę, plany na wakacje, jestem biznesmenem.
Tatuś normalnie całe dnie ciężko o robocie myśli.
Ferdynand.
Musiał przyjść.
Ferdynand.
Chcę chronić Harry'ego Pottera i go ostrzec. Harry Potter nie może w tym roku wrócić do szkoły magii i czarodziejstwa w Hogwarcie. Wykryłem spisek. Spiskowcy kombinują naprawdę okropne rzeczy.
Okropne rzeczy? Kto spiskuje?
Zgredek nie powie.
Tu weź leki, bo już pora.
Wyluzuj, nie chcesz, nie mów!
Mówić!
Kurde, Walduś. Mama ci nie powiedziała, do czego to służy? Jeśli lubisz w życiu jajca, kup se wczasy w firmie Bajca.
Spokój, puść!
Do szafy i siedź cicho.
Co ty u diabła, smarkaczu, wyprawiasz?
Ja, ja tylko...
Osama i tak cię zapierdoli.
Niechcący.
Jeden dźwięk, a pożałujesz, że się urodziłeś, chłopcze. I napraw drzwi.
Chyba cię pojebało.
Widzisz, muszę wrócić. Ja tu nie pasuję. Moje miejsce jest w twoim świecie, w Hogwarcie. Tam są wszyscy moi przyjaciele.
Tobie naprawdę odpierdoliło. Człowieku, ciebie trzeba chronić przed tobą samym.
Cycu niewierny, zupełnie jak matka. Założymy się? Gdzie jest moja renta babki, panie?
Tak! Jesteś pan ostatnim chamem, mędą, jełopem. Masz pan mniej mózgu od niemrawego i w ogóle ja pana dymam cię, chamie jeden!
Myślałeś, że można mnie bezkarnie poniżać? Że będę wiecznie twoim popychlem, tak? Że można mnie kopać w dupę, a ja nic? Miarka się przebrała!
W klubie rotariańskim. To niesamowite miejsce. Większość moich kolegów...
Do mnie nie możesz!
Wypadaby. No więc, kiedy tam ostatnio wpadłem, słyszałem
Tam. Proszę, nie.
Tak. I chcę bardzo, bardzo to zrobić.
Nie chcę. Hogwart to mój dom.
Więc Zgredek nie ma wyjścia. Musi ratować Harry'ego.
Woda sięgała aż potąd. Przyszedł hydraulik i mówi do drugiego.
Patrz, ile wody. Na to drugi się odzywa. Tak, a pod powierzchnią jeszcze więcej.
Ale urwał! Ale to było dobre!
To mój siostrzeniec chory na głowę. Obcy ludzie go drażnią.
No nie, w ogóle to świetnie, nie, nie, tylko ja stąd spierdalam.